Ty, ale co Samir wydał? Nie, no teraz wyda takiego Glazera, kurwa, ale chuj tam, no powiem to, bo tak sądzę. Uważam, i to też wiele mówi o jego poziomie, że za każdym razem teraz jak wydaje, albo w większości nową piosenkę, to mówię, że to jest najlepsza, jaką wydał. I ta nieironicznie uważam, że ze wszystkich, które dropnął pod Samirem, to jest najlepsza. To jest mocarz w chuj. Też dzisiaj Ziemniakowi pokazałem, jak wracaliśmy samochodem, żeby puścił. <laughs> I powiedział, Ziemniak ma taki specyficzny sposób mówienia, powiedział, przyjemne. To bez szału nie zgodzę się, uważam, że to jest największy banger z tych wszystkich. Uwaga, segment lizania dupy Samirowi, wiadomo, wiadomo. Nie, ale to jest kot w chuj.
Powiedz, ile mamy żyć, jak umierasz tylko młodo.
Ale hold on, ten beat, kurwa. Jak się nazywa ta jedna 808 z tym takim, co się tak wierci fotel z tym takim treble highem na sobie? To trr, trr.
Powiedz, ile mamy żyć, jak umierasz tylko młodo.
U Ita dużo tego chyba było, o ile się nie mylę. Ale no ten beat jest też popierdolony. Kto robił ten beat? Graves i Lars. I Mix i Master od Delate'a. Ten Delate też jest kurwa mocny. Te piosenki zawsze brzmią kurwa... Szczerze? Tutaj mix brzmi lepiej niż 90% polskiego hip-hopu według mnie. Mnie najbardziej wkurwia, że w polskim hip-hopie jest za głośno wokal, tak że melodia totalnie znika. Słyszysz tylko 808 i wokal.
Powiedz, ile mamy żyć, jak umierasz tylko młodo. Nie widziała takich liczb, przez to ufa mi na słowo. Vis-a-vis stoję ja i stoi utarg. W każdym prawie jakaś luka, więc szukaj, yeah, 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 yeah.
<laughs>
Nieważne co i nieważne skąd mam,
TTM chyba? Sprawdzę później.
yeah. Jak młody Rick Ross, wszystko zgarnę od was,
Fanem Rick Rossa nie jestem ogólnie jako osoby, ale nuta buja w chuj.
yeah. Stałem jak chuj, teraz stoję jak boss, yeah. Prawie jestem
Jeszcze ten syncik w tle, ten wysoki.
czysty, gdyby nie sos. Oni wchodzą mi na głowę od kiedy na fali, ale chroni durak, yeah. Powiedz mi, która bójka, bajka czy brawura. Siedzę samotny w za dużym pokoju, jakby nie było w nim drzwi. Oddałbym wszystko za chwilę spokoju, bukuję Airbnb. Cały czas chciałabyś mój czas, ale wiesz, nie potrzebuję nas. Bank Bahama Trust, invoice Hongkong, nie namierzysz nas. Nie masz o co walczyć, kończę walki szybciej niż Masvidal.
<laughs> Invoice Hong Kong?
Kiedyś chuj z matematyki, dziś za chuj tego nie widać.
<laughs>
Przelewy XXL, ciągle dowożę jak DHL. Ona chce mnie InPost, ale na IG. Stawki znasz, nic nie ma za mnie, yeah, yeah, yeah. Nieważne co i nieważne
Z DHL-em trochę problemów, kurwa, miałem swego czasu.
skąd mam, yeah, yeah. Jak młody Rick Ross, wszystko Zgarnę od was. Ice, ice, baby świeci nocą. Piszesz to setny raz.
Kurwa, nigdy tego jego auta nie widziałem na żywo, ale on <laughs> naprawdę ma rejestrację, kurwa, Gambler?
Piszesz to setny raz i nie dajesz mi odpocząć.
<laughs> Zabawne.
Ciągle mi wiszą hajs, a się jarasz jego zwrotą.
<laughs>
Spytajcie, kto im pisał i czemu są wysoko.
Kurwa, on na tym Samirze, Mergani ogólnie ma zajebistą przewózkę, że to się, wiecie, nie ma takiego totalnego disconnectu między postacią, którą przedstawia w piosenkach, od tego, co rzeczywiście robi outside'owo. On też bardzo fajnie sobie rozdzielił tą postać jakby Merganiego i Samira. Właśnie taki fajny, fajny podział zrobił.
Generuję teraz taki styl, że jak proponują deal, to już nawet nie mam po co. Numerami zajebany tyc, po co pokazywać pyski, tak każdy robi złoto. Wyzwaniam escort na telefon, dwa kroki przed wami, za mną jest peleton.
<laughs>
Za duży wat jest tu zaletą, zgarniam tantiemy, jakbym został poetą. Młody Samir na wizji, kto by pomyślał, że zarab. Mogą mnie nienawidzić, ale kto wysoko jak ja. Już przeszedłem tą drogę na boss. Teraz Ferrari Rosso.
Ale nie, tutaj duży kredyt dla Delete, bo naprawdę, kurwa, ta piosenka brzmi.
Przeciwsłoneczny Cartier, bo oślepia mnie cyferblat. Yeah. Yeah. Nieważne co i nieważne skąd mam.
No Kapał przeważnie tak to działa, tak bez beki, że przeważnie piszesz, no robisz jakby a la casting szybki na jakieś dupery do klipu, <laughs> jakby to akurat się działo od lat na teledyskach, więc to nie jest ciężkie do zweryfikowania.
Yeah. Jak młody Rick Ross, wszystko zgarnę od was.
Ale na refrenie skurwysyn popłynął dobrze, no nie powiecie, że nie.
Nieważne co i
Ale jestem przekonany, że praktycznie identyczną linię melodyczną słyszałem na jakimś wokalu kiedyś, ale za chuj nie mogę sobie przypomnieć gdzie.
nieważne skąd mam.
Nieważne skąd, nieważne. W jakimś EDM-ie chyba, kurwa, tylko nie polskim.
Yeah. Jak młody Rick Ross, wszystko zgarnę od was.
No wokalnie skurwiel też jest mocny. No nie ma wstydu, nie ma wstydu. No ostatnio z Ciastkiem nawet tego słuchaliśmy. Chwilę z Ciastkiem gadaliśmy, chyba wczoraj nawet. Nie wiem, już mi się dni mieszają po tych kurwa problemach technicznych. I faktycznie jakby zgadzam się z tym, co mówił, że aktualnie jest trochę beka, że gościu, który ktoś mógłby pomyśleć, wywodzi się z YouTube'a, chociaż wiadomo, że tam Mergani w muzyce działał trochę dłużej. On tam kiedyś chyba nawet kanał muzyczny miał na YouTubie, z tego co kojarzę, jak jeszcze nagrywał te CS-owe filmiki, to mówił chyba o tym. Chcesz pokazać komuś z zagranicy, nie subujesz go, to jest mój jakiś kurwa ósmy kanał, więc tutaj akurat nie. Jak chcesz pokazać komuś z zagranicy polski trap, polski hip-hop, nie wiem pod jaką dokładnie, pod jakiej subkategorii to podpiąć, to tutaj nie ma wstydu. <laughs> A później masz takiego Majora SPZ na przykład. Nie, to co ostatnio Major kurwa wydał, to już jest przegięcie, stary. To też mi Ciastek chyba wczoraj puszczał. <laughs> Jeszcze z tym freestylem.
Joint, mikrofon, dziwka, koksu kreska. Miasto Szczecin, tak tu się mieszka.
Nie, dobra, za dużo, za dużo.